Cześć, z tej strony Wasza Karma i przedstawię Wam dzisiaj najnowsze skiny do Fortnite'a. Pierwszym z nich jest Rybol, drugim Axolotl Kibic, mamy emotkę Idealny Rzut, skórkę do Mustanga Shelby G T pięćset w pięciu wydaniach. Potem będzie Kamisia, dziewczyna zmieniająca się w misie, myszkę znaczy lotnia, pająk jej towarzyszy. I tak ona wygląda. Później mamy księżycową butowniczkę Norach, która była już kiedyś dostępna za darmo. Mamy Joy, która przedstawia nam albinizm. Taktycznego komandosa z Pustkowia dwa skiny. Gia również dwa skiny. Dwa wydania. Później mamy Mistyfikację, dwa wydania. Mamy popisowy taniec, Squaswatcha, a niech mnie emotkę. I to było na dzisiaj tyle. Dzięki za oglądanie.